Angielski w biznesie. Rozdział 9. Kultura biznesowa i etykieta. 9.1 Kultura biznesowa w różnych krajach. W tym rozdziale chciałbym podzielić się z Wami spostrzeżeniami na temat różnic kulturowych w biznesie w różnych krajach oraz tego, jak dostosować się do międzynarodowych standardów. Informacje te są przydatne dla młodych i starszych, niezależnie od poziomu wykształcenia. Prowadzenie biznesu na arenie międzynarodowej wymaga zrozumienia i szacunku dla różnic kulturowych. Oto kilka przykładów. Stany Zjednoczone, USA. Styl komunikacji, bezpośredni i prostolinijny. Ważne jest szybkie przechodzenie do sedna sprawy. Spotkania zazwyczaj mają jasną agendę i są skoncentrowane na osiągnięciu konkretnych celów. Podejmowanie decyzji. Decyzje są często podejmowane szybko i dynamicznie. Przykładowe zwroty: let us get down to business. Przejdźmy do rzeczy. Japonia. Styl komunikacji, bardziej pośredni, z dużym naciskiem na uprzejmość i szacunek. Spotkania, formalne i zorientowane na budowanie relacji. Cisza może być uznana za część rozmowy. Podejmowanie decyzji. Decyzje są podejmowane konsensualnie, co może zająć więcej czasu. Przykładowe zwroty: Osewa ni narimeisu. Dziękuję za opiekę. Niemcy. Styl komunikacji, formalny, bezpośredni i precyzyjny. Spotkania, skrupulatnie zaplanowane i zorganizowane, z dużym naciskiem na szczegóły. Podejmowanie decyzji. Decyzje są podejmowane po gruntownej analizie i rozważeniu wszystkich aspektów. Przykładowe zwroty: Lassen Sie uns zum Punkt kommen. Przejdźmy do rzeczy. Chiny. Styl komunikacji, pośredni, z dużym naciskiem na twarz, mianzi i relacje. Spotkania, dużo uwagi poświęca się budowaniu długoterminowych relacji. Prezentacja darów może być częścią spotkania. Podejmowanie decyzji. Decyzje są podejmowane hierarchicznie, a proces może być długi. Przykładowe zwroty. Dziękuję za troskę. Badaj kulturę docelowego kraju. Przed wyjazdem na spotkanie biznesowe za granicę, przeczytaj o lokalnych zwyczajach i etykiecie. Poznaj podstawowe zwroty w języku kraju, do którego się wybierasz. Bądź elastyczny i szanuj różnice. Każda kultura ma swoje unikalne podejście do prowadzenia biznesu. Bądź otwarty na różne style pracy i komunikacji. Szanuj lokalne zwyczaje, nawet jeśli różnią się od twoich. Buduj relacje. W niektórych kulturach relacje są kluczem do sukcesu biznesowego. Poświęć czas na budowanie zaufania i wzajemnego zrozumienia. Pamiętaj, że w wielu krajach spotkania biznesowe są również okazją do nawiązania osobistych relacji. Przestrzegaj etykiety biznesowej. Ubieraj się stosownie do lokalnych standardów. Przybywaj na czas na spotkania, ponieważ punktualność jest ceniona w wielu kulturach. Komunikuj się jasno i uprzejmie. Unikaj idiomów i żargonów, które mogą być trudne do zrozumienia dla osób z innych krajów. Słuchaj uważnie i dawaj czas na odpowiedź, zwłaszcza w kulturach, gdzie cisza jest ceniona jako część rozmowy. Angielski w biznesie. Rozdział 9. Kultura biznesowa i etykieta. 9.1 Kultura biznesowa w różnych krajach.